Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach miniseria z gry Hero Siege. Będziemy sobie kontynuować przygodę naszym nomadem Bobo. Wbiliśmy 7. level, całkiem przyjemna postać, całkiem fajna sprawa. No i wracamy na las.
There is nothing you cannot achieve if you put your mind into it.
Znowu na wave'a pierwszego. Zacząłem od zdobycia klucza, bardzo fajnie. No i cóż, o, wyczyścimy sobie to przy okazji, już jesteśmy blisko. No, mamy naprawdę porządne hity. Mamy też wejście do sklepu, ale na razie z niego nie korzystamy. Po prostu czyśćmy wave'y. Chcemy wam jakoś pokazać coś więcej. Wow, zaklęta zimne. Jak nas trafi, to prawdopodobnie zostaniemy zamrożeni.
The night sky is intriguing.
Kryształowy klucz, fajnie. Odpalam kolejnego wave'a bez większego opieprzania się. No, gra jest naprawdę przyjemna, jest bardzo prosta. To jest największy plus. A poza tym, o, hełmik zdobyliśmy i jak widzicie, pokazuje nam hełm oraz to, co nosimy na głowie, aktualnie nic nie nosimy. No i ten hełm daje nam plus 3 armora, więc jest naprawdę spoko. Kolejny kryształowy klucz, no to jest jakaś fala pająków zdecydowanie, ulepszony.
All wisdom is yours to take.
Ale one nie stanowią dla nas większego problemu. Więc po prostu lecimy do przodu, lecimy do przodu. Ogólnie teraz trochę zmieniłem, że tak powiem, formę nagrywania. Nagrywam teraz dźwięk z mikrofonu na osobną ścieżkę. Nigdy to nie robiłem, ale teraz pomyślałem, że fajnie będzie, bo jakby na przykład było coś za głośno, bądź też za cicho, to po prostu będę mógł to dostosować, więc z tym już chyba nigdy nie miał problemów, mam nadzieję. Chociaż różnie to bywa. I mam kolejnego Ratnesta, którego sobie oczyścimy. O, Light and Enhance. Oznacza to nie mniej więcej, że jak go uderzymy, to będą szły takie piorunki. To jest fajna sprawa, którą ja kojarzę osobiście z Diablo. Tam były zawsze te stwory, które miały te wiązki błyskawic puszczane, jak się biło i one były naprawdę potężne. No i mamy do rozdania level, rozdajemy raz, dwa razy w życie walnijmy. No i cóż, walnijmy to, bo to jest naprawdę super skill. W ogóle patrzę, że tutaj te pierwsze skille, pierwsze levelowe są naprawdę potężne. To już nie pierwszy raz taki skill mi się trafia. 12 wrogów do rozwalenia. Magic Potion, który daje nam armor. No, potężni jesteśmy.
The ancient guardians of Mo'Sarath bow to my blade.
Wow. Wow. Szalone. I kolejny wave to prawdopodobnie będzie boss, o ile się nie mylę.
Te żółte kuleczki to oczywiście... Żółte, czerwone kuleczki to oczywiście jest zdrowie. W sensie jakby odnowienie zdrowia. Więc jak najbardziej przydatna sprawa. A tego gnojka trzeba złapać.
Join me or die.
No dobra, teraz z tego portalu wyskakuje nam mini boss. Mam nadzieję, że to nie będzie ten sam truposz, który nas rozdupcał w pierwszym odcinku. Betan Hamun. To jest jakiś... O Jezu, pamiętam go. Tego tornado jest naprawdę chamskie. Ono zaraz powinno zniknąć, dobrze. A kolejna tura jakby leci tego tornada. Ale jak ono leci dalej, to możemy sobie korzystać. Są też ręce. Ręce to jest silne nekromanty, takie łapy wystające z ziemi. One są no taką ochroną jakby. Ochroną na przeciwników, którzy podchodzą na blisko. No i mamy z bossa jak zwykle loot fajny.
Your lack of wisdom disturbs me.
Armor plus 2, zbrojka. Niebieski hełm i niebieska zbroja, która daje tyle samo armora, ale no jest ładniejsza. I hełmik, który daje plus 3 armora, w sumie 6 armora. Super, armorem się dobiliśmy, więc będziemy mieli zredukowane obrażenia jakoś solidniej. No i mamy tutaj portal oraz item, który daje plus 40 armora, naprawdę? Nie wiem, jak te relikty za bardzo działają, ale tak, mam plus 53 armora, mamy 11% zredukowane obrażenia, to jest naprawdę dużo, naprawdę dużo. No i tu jest inny świat trochę, to jest Fields of Battle, tutaj się bardzo dużo dzieje, jest dużo skrzynek takich porozstawianych i tak dalej. I dużo łuczników, co najgorsze. O, jak... No, tutaj może być ciężko. Tutaj może być bardzo ciężko. Przydałoby nam się znaleźć jakieś szczury albo coś w tym stylu, żeby trochę kul zdrowia nałapać. Cokolwiek, co jest trochę podrespi. Obrażenia zwiększone. Ciekawe, czy na zawsze te mikstury działają, czy tak na trochę. Tego nie wiem niestety. Mamy 3 klucze, więc jakieś złote skrzynie jak najbardziej wchodzą w repertuar. Te robaki są chamskie, one plują takim kwasem. Kwas wszedł, jednym słowem. O, i tego właśnie szukałem. Wow, zamroziły mnie. Jeszcze żadnej kuli zdrowia nie dropnęły, ale chamstwo. Ale chamstwo. 3 HP mam, ale nieciekawie. Ojeju, nie chcę tak szybko padać. Chciałem wam trochę pokazać tą strefę. Ale może to być niestety ciężkie. Dobra, poczekajmy chwilę. Nie podchodźmy i zaraz może siupniemy z daleka jeszcze naszymi scyzorykami. Wow. A tu się nieciekawie robi. Ewidentnie trzeba przejść.
Ale chamsko, Jezu Chryste. Oni się ustawiają. O, jest, kurczę. Jest jakiś ratunek, ale akurat tam szkieletów tyle się pojawiło, że naprawdę. Dobra, to jest chyba kolejny damage up. Nie, to jest jakiś inny. O Jezu, Jezu, Jezu. Jezus, jak blisko było. Dobra, może to otworzymy. Z tego nam oczywiście nie wypadło nic ciekawego. Jezu Chryste, jakie to jest wredne skurwysyństwo. Dobra, czy ta kula jeszcze jest gdzieś tutaj? Jest. Błagam. No, za dużo zdrowia dalej nie mam niestety. Ale tego zaraz podraszujemy tutaj. A może nie podraszujemy. Oni zawsze tak się stawiają dziwnie. O Boże, no przecież to mnie nie trafiło absolutnie. Dobra, restarcik. Chyba relikt niestety nam przepadnie, chociaż pewien nie jestem.
Join me or die.
No niestety przepadł, ależ lipa, przepraszam, przepraszam. Moja wina. Dobra, ale może zaraz złapiemy coś fajniejszego, chociaż to było naprawdę fajne. 90, Boże, 40 armora nam dodawało. To było super sprawa. No jesteśmy mocni, no. Co tu dużo mówić. Ale ze zdrowiem to nomada jest tak średnio.
You're lost. Follow the stars.
Mogło być lepiej. Tutaj zdrówko mamy jakby co. Jeszcze 6 przeciwników. Musimy z tej fali złapać. Oczywiście nie licząc tych takich na przykład obozów szczurów, to nie jest zaliczane. Co ciekawe, wrogowie mogą się wklepać w kolce, bądź też w inne pułapki. To jest całkiem fajne. To jest całkiem fajne i to mi się całkiem podoba. Full health. Toksyczny gaz i AC boost.
I always wait for your move before doing mine.
Okej. Juggernaut. Całe szczęście szybko zgaszony. Wow. Mamy level up. No tutaj myślę, że teoretycznie fajnie by było w to pójść trochę szybciej ciąć.
Tutaj życie mam pełne. Oczywiście przy level upie nam się wszystko odnawia.
If there is good, there will always also be bad.
Co jest fajne według mnie. W sensie odnawia nam się, regenerujemy całe życie. No to jest tak klasyczna sprawa. Level up to jednak jest coś. 9 wrogów do bossa, do mini bossa właściwie. Ale prosimy całkiem konkretnie.
If there is good, there will always also be bad.
No i teraz... A nie, to jeszcze piąta fala, okej. Szybko się je kosi właściwie. Przynajmniej na tej pierwszej mapie, no ale my już mamy który? 10. level tym nomadem? Czy 9? 9. Wow, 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 to było niefajne. To bardzo mi się nie podobało.
I always wait for your move.
No i dobra, mamy bosidło. Mini bosidło. I co tym razem? Co to jest? Parasytoid. Wow, wow, wow. Jezu Chryste, ale to jest mocne. A czemu to zniknęło mi? Ale to już mnie nie dotknęło, to już było chamskie. To już było mega chamskie. To jest mocny boss, to jest mocny boss. Szczególnie jak się bije z bliska, bo trzeba się za nim ganiać. On jest... O właśnie. Aj, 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 aj. Muszę jakieś fartowne podejście w końcu mieć.
I'm the defender of my people.
To jednak też zależy dużo od szczęścia. Po pierwsze, jakie potwory się trafią, po drugie, czy się trafia jakaś krypta. Jakaś łatwa krypta by mi się teraz przydała, żeby troszkę podbić się. Jakiś fajny itemek zgarnąć, te sprawy, te klimaty. Tutaj póki co dwa gniazda aż. I ten skaczący szczur. O, cholerny Juggernaut. Tak wredna umiejętność.
The decision is yours to make.
Okej. Kolejna fala. Wiem, że to nie jest jakaś mega arcyciekawa, jeżeli chodzi o ten, ale naprawdę, jeżeli chodzi o rozgrywkę, ale naprawdę można się wciągnąć. Więc jeżeli macie tam te jakieś fundusze, to i zastanawiacie się nad jakąś grą, na którą można spędzić jakąś wolną chwilę, to polecam jak najbardziej zakup. Może wam jakiegoś linka wrzucę nawet w opisie,
The night sky is intriguing.
bo w sumie czemu nie? No i właściwie tyle. Tyle miałem do przekazania. Jeszcze mieliśmy chyba okazję otworzyć diamentowej skrzyni, kryształowej znaczy się. Ale myślę, że to jeszcze okazja nadejdzie.
I na pewno coś się znajdzie, co?
The decision is yours to make.
Krypta, gdzieś się pojawia krypta, no to kryptę to bym sobie przeszukał. Trzeba teraz połazić po mapce chwilę i poszukać. I nie wiem, czy ona się gdzieś pokazuje. W sensie jest jakiś znacznik, nie wydaje mi się. Ta strzałka pokazuje wrogów, o ile się nie mylę. Tak, ona nas prowadzi do wrogów. Jak najbardziej, więc wiecie. Nie jest tak łatwo. Jezu, ale te Juggernauty naprawdę się wredne zaczynają robić.
Join me or die.
Dobra, przydałoby się znaleźć szybko tą kryptę, ale nie wiem, czy z 200 HP sobie dam radę w tej krypcie. Te krypty zazwyczaj są straszliwie ciężkie. Znaczy no ciężkie, no takie czasami łatwiejsze, czasami trudniejsze, czasami jakaś łatwa zagadka, czasami masa przeciwników. Albo kurczę, kolczatki. Kolczatki są najgorsze, nie? No ale zobaczymy, jak to będzie. Wave 5, ale gdzie ta krypta jest? Już całą mapę obiegłem. Half increased. No super, super. Ale krypty nie widzę. Jezu, jeszcze w złą stronę strzeliłem. O Boże. 8 HP? Nieciekawie. Zdecydowanie nie materiał na kryptę.
All of the wisdom is yours to take.
Gdzie ta krypta się schowała? Gdzie ta krypta? Wow, wulkan jakiś. Tego to jeszcze nie widziałem. Ciekawe, jakie bosidło się trafi, nie? O, jest krypta. Jest krypta.
I use the darkness for my advantage.
O Boże. Dobra, przechodźcie przez gilotynę, pogincie najlepiej. Jeszcze rzućcie jakoś. Kolczatka! No nie, po prostu, no nie. Czy ja w ogóle zginąłem w tej... Nie no, zginąłem z rasy, ale ciągle te kolczatki mnie dorywają.
Fear my wrath.
O, ale chamstwo, ale chamstwo, chamskie, buractwo i cebulactwo. I wszystko naraz. Strasznie niefajne. Dobrze, przynajmniej nie trzeba jakoś od nowa na przykład, nie wiem, ekwipunku zdobywać, tylko relikty spadają, a tak to zbroje zostają, więc jest naprawdę spoko, naprawdę propsuję. Proste, nieuciążliwe, do pogrania se dziennie po pół godzinki w jakimś tak zwanym międzyczasie.
The night sky is intriguing.
I myślę, że naprawdę można się cieszyć grą przez długi czas, jeżeli się rzeczywiście podchodzi do tego z umiarem, nie gra się przed... Bo ja na przykład bym pograł 8 godzin dziennie w takie coś, to myślę, że by mi się znudziło szybko. Ale tak pograć sobie troszeczkę, nagrać dwa odcineczki dla was, tak jak to robię teraz, pierwszy i drugi nagrany naraz, to myślę, że to jest fajna sprawa. Statua gdzieś się pojawiła.
Fajnie by było ją znaleźć, bo ona daje zawsze bonusy i to chyba stałe bonusy daje statua. Więc naprawdę przydatna sprawa. Tutaj jest Ratnest, do którego może wrócimy, może nie wrócimy. W zależności od mojego humoru. O Jezu, jeszcze błyskawice gnojek ma. O, jest statua. Widzicie, jak wygląda statua? Taka babeczka.
Adoramus te, Christe.
O, relikt nam wypadł, to jest ciekawe. Attack power. Plus 5 chyba nam dało, o ile się nie mylę. No zawsze coś. Zawsze jakiś plusik do obrażeń, nie? Taka pała ogra. No Jezu, obniżenie zdrowia to już jest trochę poniżej pasa. Zachowanie. Kolczatki w ogóle latają tak o sobie.
There is good, there will always also be bad.
Dungeon, dungeon, znajdź szybko i będzie po sprawie. Ta kapliczka jest wykorzystana. Teraz musimy połazić chwilę. No ten dungeon też może być przykryty jakimś drzewem, co mi znacznie utrudni jego znalezienie. Ale, o dobra, już widzę, gdzie jest, więc teraz tylko wyczyścić przeciwników. Ale dużo zdrowia tutaj wypadło. Ostatniego szkieletora.
The defender of my people.
I wejść do dungeona. Pokazać wam jeszcze trochę, pobawić się i tyle.
The treasure is out there, just got to find it.
Oho. Już mam prawie level, więc jest całkiem nieźle. No i znowu będziemy mieli zabawę w te kurcze układanie klocków. Mam minus 5 zdrowia. Aha, no tak. Nie wiem, co tu właściwie dodawać. Dobra. Może teraz to podbijemy troszeczkę, albo może to. Dobra, podnosimy i nosimy. To jeszcze jakieś dodatkowe stworzenia chciały nam troszkę popsuć plany. Ale całe szczęście nie udało im się to. No i myślę, że po tym dungeonie, czy no po tym podejściu już nie będę świnią, skończymy. Ja wiem, że daleko nie dojdę, więc liczę na to, że w przeciągu 5-10 minut skończymy odcinek. No i dobra, dźwigienka pójdzie za chwilę. I otworzy most. No byliśmy już w identycznym pomieszczeniu. Podziemiu. I tutaj chyba ten kurczy minibosik rozwalił, o ile się mylę.
Więc wiecie, to trzeba mieć się baczności. Jak najbardziej tak.
Darkness.
O Jezus.
You will die.
O cholera. Jeszcze pieprzony łucznik muszę tutaj się pojawić. Ten jakimiś nowami sypie.
I will destroy you.
O, to jest niefajne bardzo. O, co mnie trafiło?
Will consume you.
O Jezus. No, tak jak mówiłem. <laughs> 5 minut max. Dobra, słuchajcie, kochani. Wiecie, to jest taka seria zapychająca. Żebyście sobie poglądali, kiedy ja będę zajęty maturami. Tak więc mam nadzieję, że docenicie. No i cóż, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i niedługo Wiedźmin 3, Wiedźmin 3. Oj tak, tak więc trzymajcie się, no i hej, pa pa.